Witam gorąco wszystkich, ja jestem dariis i zapraszam Was na kolejny polski map tour po mapie Rehdornheim. Mapa została wydana 16 czerwca 2023 roku. Pojemność mapy 118.15 MB, twórcą DS-Power. Mapa wyszła na wszystkie platformy, także dobra wiadomość. Jeśli chodzi o konsolę, to na wszystkich poziomach 1093. I mapa wygląda tak. Na poziomie łatwym mamy sektor numer 2, 30, 56, 87, to są akurat pola. No i tutaj mamy taki sektorek 81, gdzie aktualnie się znajdujemy. To jest nasz domek, w którym nocujemy. Jeśli chodzi o pola, to ceny pól, no sobie to weźmiemy od najmniejszego, tutaj 45, 0,15 hektara, 0,15, tak, i kosztuje 24 tysiące. Teraz znajdźmy sobie trochę większy, tutaj 85 to jest 0,67 hektara za 97 tysięcy. No, to już jest cena taka wygórowana. Tutaj mamy 1,04 hektara za 170 tysięcy. Tutaj mamy już taki większy, 1,85 hektara za 254 tysiące. Nieźle. Teren leśny 612, 300, 254, 500, 323. Także jest to troszeczkę cenowo wygórowane, ale nie jest aż tak tragicznie. Są obrzeża, które można kupić. I to jest tutaj ten teren, ten teren, tutaj. Także bardzo fajny motyw, że można sobie to kupić. No i cena jest 0. Także podwójny, fajnie. Dobra, także to można sobie tereny wykorzystać do swoich rozgrywki, byle co tam postawić, co tam chcecie wykorzystać na swój sposób, to można, co nie? Dobra. Jeśli chodzi teraz o kalendarz, to jest w miarę standardowy, nie ma dodatkowych upraw. To sobie teraz przejdziemy. Krówki. A aktualnie jest 20 krówek, które posiadamy na samym początku. Kontrakty są dostępne. Łańcuchy produkcyjne nie ma. No i mamy 20 znajdziek.
No i to tyle, jeśli chodzi o informacje takie organizacyjne. A teraz przejdźmy do zwiedzania sobie mapy. To jest ten domek, gdzie możemy się przespać. Także wskakujemy do fury. A, jeszcze jedna rzecz, taka. Proszę, mamy możliwość użycia nawozu. Stąd sobie można wziąć bez problemu, z kilka worków, zapakować na sam początek, dobra jest. To taki motyw fajny. Naprzeciwko mamy krawca, 100 tysięcy za niego. Tutaj zaraz mamy kolejny punkt, czyli stację benzynową. A sobie to włączymy tutaj, no właśnie. Tu mamy mleczarnię. Budynek standardowy też 70 tysięcy za mleczarnię. Tu jadąc później po drugiej stronie mamy skup, jak widać, sklep. Koło sklepu mamy, jak widać, tartak. Już tam śmigamy do tego tartaku. O, zobaczymy, w jakiej cenie jest. 100 tysięcy za tartak. Teren fajnie zrobiony, to jakieś gadżety poustawione. Są wiaty. No fajnie rozplanowane. No i stąd teraz śmigamy na kolejny punkcik sobie. Tu jest ten skup w postaci sklepu. No i teraz sobie tutaj w dół pojedziemy na południe. Mamy taki biznes park. O. Tu mamy młyn zbożowy 125 tysięcy. Zrobiony, dostosowany do mapy. Taki inny. Tu mamy standardową cukrownię. 80 tysięcy.
Tutaj mamy standardową olejarnię, czyli fabrykę oleju. 80 tysięcy. Tu na dole mamy fabryczkę płatków. 110 tysięcy. No i tak wygląda tutaj Biznes Park. Teraz sobie pojedziemy znowu na południe dalej. Mamy kolejny punkcik. To jest piekarnia. 50 tysięcy. No i teraz wypadałoby przeskoczyć na drugą stronę. Nie wiem, czy udałoby mi się tu przejechać przez te pola. O, tutaj jest droga. Można przejechać przez łąki, przez pola. O, i jedziemy teraz do tego punktu. Teraz tylko góra przejedzie. Widoki bardzo ładne. Kolory i cienie dopracowane. Fajnie wszystko jest zgrane. I tutaj mamy budynek, który do którego, żeby uzyskać dostęp, trzeba po prostu wziąć i kupić. Także tak, stąd tutaj żeśmy się pojawili, tutaj zrobiliśmy te punkciki, tutaj ten sklep ze skupem, tutaj zrobiliśmy ten, jak to się nazywa? No, tartak. O, i ominąłem właśnie handlarza zwierzętami, zaraz tam skoczymy. To jest niedaleko w sumie. Zrobimy sobie tutaj najpierw ten teren tutaj. A zaraz, on kosztuje 42 860. Także sobie możemy zakupić. No i tu jest 61 kur już mamy na 1360. Także fajnie, spoko. Kury już tu są. Teraz się zastanawiam, czy można sprzedać. A, można. Dobra. Także za 40 tysięcy mamy tutaj już od razu teren z kurami. Naprzeciwko mamy przędzalnię. Za przędzalnię trzeba zapłacić 60 tysięcy. No i teraz szybko skoczymy do tego handlarza zwierzętami jeszcze. To zaś albo na północ. Fajnie nawet ten teren jest tutaj ukształtowany. Pasuje jak najbardziej. Obrzeża się fajnie zgrywają z mapą. No i tutaj właśnie, o, jest. Tu jest handlarz zwierzętami razem ze skupem i można również... Zaraz, nie, tylko handlarz zwierzętami, przepraszam, nie ma skupu, ale jest możliwość zakupu tutaj rzeczy niektórych. Myślę, że tu będą pokarmy dla zwierząt. Nie wiem, czy będzie dla świnek, ale na pewno jest dla krówek. To wiem. Dobra, stąd teraz sobie śmigniemy całkiem na południe. Ładnie komponujące się jeziorko. A tu korek już, łohoho. Dobra, pędzimy dalej. Teraz tylko się jeszcze muszę... A, tam jest, dobra. Widać budynki, także do tych budynków pędzimy. No i tutaj jest teren, który możemy sobie również zakupić i wykorzystać. Tylko znajdę drogę do tego. Gdzie to jest? Gdzieś tu powinien być wjazd na ten teren. To tutaj nie. O, już wiem gdzie. Troszeczkę dalej trzeba było jechać chyba.
Myślałem, że tutaj gdzieś jest wjazd, a tutaj nie ma wjazdu. Gdzie bardziej z tej strony jest. Dobra. Mamy bramę. Trzeba ją dwa razy otworzyć. Najpierw jedno skrzydło, raz drugie. No i tutaj mamy teren, który można wykorzystać na farmę. Jak widzicie, jest silos. Tutaj, czyli tak, stąd od kur pojechaliśmy, zrobiliśmy tutaj przedzelnie do góry. Odwiedziliśmy tego handlarza zwierzętami, no i z powrotem na dół tutaj tą drogą żeśmy sobie śmigli do miejsca tutaj, do tego. No i to miejsce tutaj kosztuje 339, więc muszę sobie szybko dorzucić pieniążki, żeby można było sobie zakupić ten teren. Dobra. Ok, teraz wchodzimy. 339, 600. No i co mamy? Mamy tutaj silos, dużą szopę, no i zwierzątka. Tutaj jest 20 świnek na 170 już. Tutaj mamy 250 świnek, warsztat, zbiornik, który możemy sobie napełniać paliwem i nie tylko. No i co tu jeszcze mamy? Tutaj mamy do tego na belę, magazynek. No i tak wygląda farma ze świnkami. Tak wygląda hala. No dość fajnie nawet. Teraz tak, to sobie możemy sprzedać. Czyli OK. I pędzimy sobie dalej na kolejny punkcik. Dalej na południe. Tutaj mamy kolejny punkt, a tym punktem to jest kruszarka do kamieni.
Bum. Strasznie to jest takie, nie wiem, nie potrafię z tymi pojazdami dojść do ładu. No i tutaj będziemy na kolejny punkcik teraz. Jeszcze bardziej na południe. I tu mamy główny sklep. Dość duży, obszerny teren. Łatwy do wykorzystania, ponieważ on się znajduje na obrzeżach. Jest częścią obrzeży, czy nie? Jest częścią obrzeży, tak, tutaj. Także ten teren można sobie wykorzystać, coś tam postawić, dostawić, jeśli potrzebujemy, dużo miejsca jest. Także nie ma z tym żadnego najmniejszego problemu. I jedziemy dalej. Tutaj sobie wjedziemy teraz na teren, który posiadamy na poziomie łatwym. Słyszycie to? Świetna tekstura. Świetny odgłos. Jeszcze z takim czymś się nie spotkałem na mapach. Bardzo mi się to podoba. Świetnie to się komponuje. No i tutaj mamy olbrzymie silosy na kiszonkę. Tutaj mamy silos na inne rzeczy. Tu mamy zwierzątka. Zaraz sprawdzę, co tu jest. I tu jest dialog box do tego. Chyba z drugiej strony jest. W tym budynku mamy 70 krówek. Pomieścimy. Mamy, nie ma. Trzeba kupić. Wtedy będą. Dalej to jest jedna z krówkami. Tu mamy halę, taką jak na świnkach była. Tylko że tu już mamy sprzęt. Tu mamy wiatę. Tu są już krówki, które należą do nas. To tam było widać, jak pokazałem na początku. Tu jest 20 krówek na 140.
No i mamy różne rzeczy tutaj pochowane. A jeśli chodzi o sprzęt, od którego zaczynamy, to mamy małe dwa ciągniki, Claas i Massey Ferguson. Tutaj mamy kombajn zwykły, standardowy. Tu mamy pick-upa, którym jeżdżę teraz. Dwie przyczepy pojemności 8000 litrów. Header do harwestra 6 metrów szeroki. Tutaj mamy pług, 160 koni wymaga i 2,5 metra szeroki jest. Mamy kultywator 3 metry szerokości, 140 koni wymaga. Tu jest tur 1, tutaj mamy rzecz do karmienia zwierząt. Tutaj mamy samozbierającą przyczepę standardową, 1600 litrów pojemności, 16 100. Mamy kosiarkę przednią na 2,4 metry szeroka. No tutaj mamy siewnik 3 metry szeroki, 1400 pojemności, zbiornik na nasiona. Tutaj mamy, tam była sadzarka, tu jest siewnik, przepraszam. Tutaj 2000 litrów pojemności na nasiona, 4 metry szeroki, mechaniczny kultywator. Tutaj mamy widły do tura, tu mamy przyczepę do headera, obciążniki 3, tutaj mamy do ubijania kiszonki, no i mamy palety do magazynowania różnych zbiorów z pola po 5000 litrów. No i jeszcze tutaj dochodzą mody, które się ściągają automatycznie przy ściągnięciu tego mapy. Tutaj mamy palet z tym z dieslem 1000, tutaj 4000 pojemności. Tutaj mamy właśnie te magazyny, rzeczy do przechowywania, to jest ten mod osobny. No i budynki, które tu są urządzenia, które są przystosowane do mapy przez modera. No również bele są, nasiona, łyżki. To są rzeczy, które są tutaj przystosowane do tej mapy. No i jeszcze jest kilka modów, które się ściągają. Głównie jak widać po kształcie to jest to Normandy mod. Także dość popularny, dużo moderów używa właśnie tego typu modów, właśnie te obory czy dla świnek. No, jak to się nazywa dla świnek? Wyleciało mi z głowy. Domki dla świnek, niech powiem, będzie tak. Także tak to wygląda, jeśli chodzi o ten teren. Także tu mamy raz, tu mamy drugą farmę i tu mamy z tymi kurami trzecią farmę. Także trzy takie ala farmy mamy na tej mapce.
A i czy coś jeszcze ma? Nie, to już wszystko, jeśli chodzi o tą mapę. Jeszcze z góry zerkniemy, jak to wygląda. Jeśli chodzi o teren, no to jak widzicie, nie jest to jakiś wymagający straszny teren na sprzęt. A w miarę to jakoś wygląda. O, jak się fajnie odbija od wody. Wow. Jeszcze się z tym nie spotkałem w farmingu. Fajnie to zrobione jest, ok. Także no, tak jak mówię, teren jest taki w miarę na małe, średnie traktory. Może, znaczy no sprzęty, nie traktory. Może by było możliwość użyć dużych, no nie wiem, nie jest zbyt obszerna ta mapa na duże sprzęty. Ja bym nie rekomendował, no ale to wszystko od własnych preferencji. Także moim zdaniem mapa jest bardzo przyjemna, fajna. Można spróbować pobawić się, jeśli pasuje. Także to tyle z mojej strony. Dzięki za uwagę, pozdrawiam gorąco i widzimy i słyszymy się w następnym polskim maptourze, który będzie już niebawem, myślę. Na razie, cześć.